Witam w programie Tydzień w Powiecie, w jedynym magazynie wideo, w którym mogą Państwo obejrzeć najważniejsze wiadomości z naszej najbliższej okolicy. A dziś w naszym programie będzie wyjątkowo świątecznie, głównie za sprawą imprez, które odbyły się ostatnio na terenie naszego powiatu. Jedną z nich była wielka akcja charytatywna pod tytułem Święty Mikołaj przyjeżdża do Kowala. Społeczny komitet, który zorganizował tę imprezę z myślą o niepełnosprawnych dzieciach z miasteczka, zebrał na ten cel ponad 10 tysięcy złotych.
Impreza zgromadziła rzesze Kowalan, którzy po raz kolejny udowodnili, że kiedy chodzi o pomoc innym, potrafią być hojni. Licytację prowadził Eugeniusz Gołębiewski, burmistrz Kowala, który wprawę zdobył podczas finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Jak zwykle udało mu się zachęcić do zabawy wielu mieszkańców, którzy otwierali portfel, aby kupić przeznaczone na licytację przedmioty. Akcja Święty Mikołaj przyjeżdża do Kowala to nowy pomysł, ale jak widać organizatorom udało się przekonać lokalną społeczność, że warto się zaangażować w tę akcję charytatywną.
A więc od rana trwają na ulicach kwesty, szczególnie przed kościołem. I muszę przyznać, że ludzie są bardzo ofiarni, ponieważ wspólnie z młodzieżą stałam przy kościele. Bardzo często wkładane były banknoty. Od czasu do czasu dosyć duże nominały bilonu. Nas to bardzo cieszy. I już od południa samego trwają przygotowania, próby i tak dalej. Dzieci dmuchają balony, przygotowana już jest loteria, trwa już sprzedaż ciasteczek, dziewczęta malują maluszki według ich życzenia, kotki, pieski i tak dalej. Tak więc myślę, że uda nam się uzbierać sporą kwotę, bo do piątku, do godziny 15 na nasze konto wpłynęła już kwota 1800 zł, z czego jesteśmy dumni i wszystkim sponsorom z tego miejsca serdecznie dziękuję.
Anna Skrzypińska, przewodnicząca Rady Rodziców w Szkole Podstawowej w Kowalu. Włączyliśmy się, postanowiliśmy wspomóc tą akcję, bo uważamy, że jest to szczytny cel. Cały dochód z tej akcji przeznaczony będzie dla dzieci, które zamieszkują nasze miasto i okolice.
Adam Pajeński, przewodniczący Rady Rodziców przy Gimnazjum. Ogólny program przygotowany został wspólnie przez stworzony zarząd stowarzyszenia. Główne role odgrywają też dzieci, które na rzecz swoich kolegów i koleżanek, które są niepełnosprawne, chcą zebrać fajne pieniążki.
Klasa druga B zaangażowała się w przygotowanie akcji dobroczynnej Święty Mikołaj przyjeżdża do Kowala. Jest to rodzaj projektu, który każda klasa musi wykonać w gimnazjum. Bardzo chętnie chcą pomóc swoim chorym i niepełnosprawnym kolegom.
Dzisiaj w Kowalu po raz pierwszy odbywa się nowa impreza o charakterze dobroczynnym. Jest to społeczna bożonarodzeniowa akcja Święty Mikołaj przyjeżdża do Kowala. Cieszy mnie, że tak wiele osób zechciało się w tę akcję zaangażować. Przede wszystkim rodzice i nauczyciele naszych szkół, ale także bardzo wielu społeczników i to jest najbardziej budujące. Ja mam nadzieję, że ten szczytny cel, jaki sobie postawiliśmy, ażeby dochód z całej tej akcji przeznaczyć na niepełnosprawne dzieci, a jest tych dzieci na terenie Kowala i okolic co najmniej 30.
Wyszliśmy z założenia, że jeśli jakiejś rodzinie los podarował dziecko z autyzmem, dziecko z porażeniem mózgowym, chcemy tym rodzinom pomóc, przede wszystkim przekazać im takie właśnie przesłanie, że oni są z nami, że są potrzebni i myślę, że to jest chyba najważniejszy cel tej akcji.
Świąteczną atmosferę można było poczuć również w Brześciu Kujawskim. W minioną niedzielę w tutejszym Centrum Kulturalnym zorganizowano jarmark bożonarodzeniowy.
Jarmark nie tylko wprowadzał w atmosferę tych najbardziej rodzinnych świąt, ale stanowił także doskonałą okazję do zaopatrzenia się w to, czego w żadnym domu w Boże Narodzenie nie może zabraknąć, czyli kolorowych ozdób, aniołków, stroików i dekoracji.
Są to prace przygotowane przez uczniów Gimnazjum nr 1 w Brześciu Kujawskim. Anioły były wykonywane w czasie warsztatów artystycznych zorganizowanych przez świetlicę szkolną i panią, która uczy zajęć artystycznych. Pod kierunkiem pani Agnieszki Przybysz. Jest tutaj taka lokalna artystka, która wykonuje właśnie z masy solnej różne rzeczy. Pieniądze, które zarobimy dziś na kiermaszu, są przeznaczone na leczenie naszego chorego ucznia.
Już zajmują mi 6 lat, przez 6 lat pracuję właśnie z tym wstążką. Jeżdżę na zajęcia do szkół z dziećmi niepełnosprawnymi, tak samo i w Brześciu z naszymi dziećmi też współpracuję. Wystawiam, znaczy prezentuję nasz region tutaj brzeski. 18 na chodę, czy to są stoły wigilijne. I tak już przez 6 lat właśnie uczestniczymy w takich różnych kiermaszach. To jest nas spora grupka nawet w naszym regionie, bo to jest chyba 10 osób, które reprezentują. I każdy ma prawie inną pracę. Moja jest praca ze wstążki, haft krzyżykowy i koraliki, papier, właśnie książki okolicznościowe, karty okolicznościowe, kwiaty ze wstążki. I to tak, nawet takie właśnie, o, niby zabawki dla dzieci, które własnoręcznie ja wykonuję wszystkie.
Przy świątecznym stole spotkali się mieszkańcy gminy Kowal. Przedświąteczne spotkanie władze gminy zorganizowały w nowo wyremontowanej świetlicy w Grabkowie.
W podniosłej atmosferze mieszkańcy, członkinie kół gospodyń wiejskich, radni i przedstawiciele gminy dzielili się opłatkiem, składając sobie świąteczne noworoczne życzenia. Część artystyczną przygotowali uczniowie szkoły podstawowej w Grabkowie.
Był pastuszek bosy, na fujarce grał, w górach pasał owce i w szałasie spał. Nagle aniołowie z nieba bieli przyfrunęli, obudzili go, gdy spał, gdy spał. Obudzili go, gdy spał, gdy spał. Dziś do Betlejem trzeba nocą iść, bo narodzenia czas wypełnia dni. Tam, gdzie stajenka razem z bydlątkami leży dzieciąteczko i na sianku śpi. Świat na to czekał wiele już lat i narodzenia dziś wita czas. Biegnij, pastuszku, jasną drogą niebo płonie, a na niebie pierwszej gwiazdki blask. A na niebie pierwszej gwiazdki blask.
W imieniu całej społeczności szkolnej życzę Państwu właśnie najwięcej tego dobra, abyśmy doświadczali ich od innych, ale i sami dzielili się dobrem wzajemnie.
Inscenizacja do dzisiejszych jasełek rozpoczęła się 2 tygodnie temu, także wydaje mi się, że wszystkim się na pewno podobało. Nam szczególnie dzieci spisały się na szóstkę.
Oczywiście pomagały nam panie, które uczą w klasach młodszych i starszych. W ogóle wszyscy byli zaangażowani i chętnie pomagali. Nawet i dzieci pomagały w przypinaniu. Chętnie ozdabiały choinki, pewne elementy dekoracyjne wykonywały na zajęciach technicznych i plastycznych.
Szanowni Państwo, cieszę się, że w dniu dzisiejszym po raz pierwszy na opłatku wigilijnym spotykamy się w nowo oddanej świetlicy wiejskiej w Grabkowie. Po raz pierwszy w nowym obiekcie odbywa się spotkanie wigilijne dla osób samotnych i starszych. Jest to tradycja gminy Kowal, że każdego roku organizujemy dla takich właśnie samotnych, nieco opuszczonych mieszkańców gminy Kowal spotkanie wigilijne. Jest miła, ładna impreza w ciepłym, ładnym miejscu i ja również Państwu życzę zdrowych, pogodnych i wesołych świąt.
Zmieniamy temat i przenosimy się do Śmiłowic, gdzie w minioną niedzielę gościliśmy na imprezie z okazji 80-lecia Koła Gospodyń Wiejskich.
Spotkanie, którego celem było uczczenie rocznicy powstania tej najstarszej w gminie organizacji, skupiającej najlepsze gospodynie, odbyło się w remizie Ochotniczej Straży Pożarnej. Przybyli na nie posłowie Domicela Kopaczewska i Marek Wojtkowski, członek zarządu województwa Sławomir Kopyść oraz władze gminy z wójtem Romanem Nowakowskim i liczni sympatycy koła. O oprawę artystyczną zadbały śmiłowiunki.
Spotkaliśmy się dzisiaj w Śmiłowicach z okazji 80-lecia istnienia Koła Gospodyń Wiejskich w Śmiłowicach. Jest to okazja do spotkania wielopokoleniowego. Są tutaj babcie, mamy i córki. Jest to rocznica bardzo piękna. Jest to jedno z najstarszych kół gospodyń wiejskich tutaj w okolicy. Nasze koło reaktywowało się rok temu. Zapraszamy wszystkich do nas tutaj, do OSP Śmiłowice, gdzie mamy też swoją siedzibę. Strażacy nam udostępniają ten lokal do obejrzenia kroniki, która jest bardzo pięknie prowadzona przez panią Kubacką.
Jestem naprawdę dumny z kobiet w Śmiłowicach. Dzisiaj te młode dziewczyny tak naprawdę zaczynają, czyli dają gwarancję, że kolejnych kilkadziesiąt lat w Śmiłowicach będzie działało koło gospodyń wiejskich. Tradycja i nowoczesność. Te dwie rzeczy się łączą nierozerwalnie. Tradycja, bo w Śmiłowicach mamy i najstarszą szkołę w gminie, najstarsze koło w gminie i wiele innych historycznych rzeczy, a także tradycyjną pracowitość tych mieszkańców. I teraz nowoczesność to jest to, że młodzi ludzie wchodzą i układają to wszystko po swojemu, po nowemu. Ja bym był bardzo zadowolony, gdyby takie inicjatywy powstawały w wielu miejscowościach naszej gminy, nie tylko w Śmiłowicach. Czego życzę wszystkim miejscowościom, a Śmiłowicom pomyślności.
Uczniowie z Chodcza już zapomnieli, czym jest dźwiganie ciężkich tornistrów. W samorządowym zespole placówek oświatowych każdy uczeń ma własną szafkę, w której może chować książki i zeszyty.
Szanowni Państwo, miło mi Państwu przekazać informację, że w tym roku szkolnym udało nam się pozyskać środki finansowe z Ministerstwa Edukacji Narodowej i były to środki zarówno skierowane na wyposażenie pomieszczeń, w których mieszczą się pracownie, jak i środki, dzięki którym zakupiliśmy szafki. Szafki mamy dla wszystkich uczniów gimnazjum oraz dla uczniów od klas czwartej do klasy szóstej i w innym pomieszczeniu, które będzie też możliwe do pokazania, będziemy mieli szafki dla uczniów klas 1, 3. Tamte są nieco mniejsze i bardziej kolorowe. Wszyscy uczniowie są zachwyceni, cieszą się z tych szafek razem ze swoimi rodzicami.
W najbliższym czasie przygotowujemy tutaj taki akcent świąteczny, a mianowicie paczki dla uczniów z rodzin takich uboższych. Na paczki te składają się wszyscy, a mianowicie wszyscy uczniowie przynoszą tutaj głównie produkty żywnościowe, ale zdarza Również odzież, zabawki, tutaj kadra pedagogiczna również składa się, pozyskaliśmy sponsorów, a mianowicie Bomille, jak również Delectę. Od nich dostaniemy słodycze, planujemy przygotować 20-30 paczek i myślę, że będzie to miła niespodzianka dla naszych uczniów.
Szybkie tempo prac narzuciła sobie Rada Gminy Włocławek. Poprzednia sesja odbyła się niedawno, tuż przed kilkoma dniami, a kolejną zaplanowano już na najbliższy piątek, 16 grudnia.
Radnym przyszło podejmować niepopularne decyzje dotyczące przyszłorocznych podatków i opłat lokalnych.
Bardzo ważnym również punktem w dzisiejszych obradach było przyjęcie wszystkich podatków, a więc podatku od rolnego, od hektara przeliczeniowego ustaliliśmy cenę żyta na 32 zł. Takie było stanowisko komisji, 32 zł razy 2,5 kwintala z hektara przeliczeniowego. Zwolniliśmy mieszkańców naszych z płacenia podatku tak zwanego podłogowego i również zwolniliśmy mieszkańców z podatku od posiadania psów. Został również wprowadzony i zatwierdzony podatek od środków transportowych. Udało nam się to przyjąć. Wszystkie uchwały praktycznie zostały przegłosowane głosami 100% radnych za. A teraz najważniejszym takim punktem, sesję planujemy w granicach 15-16 grudzień, będzie już po tym przyjęciu podatków przyjęcie budżetu na 2012 rok.
Podjęta została też uchwała w sprawie szczegółowych warunków przyznawania i odpłatności za usługi opiekuńcze. Rada przyjęła program współpracy gminy Włocławek z organizacjami pozarządowymi.
Trwa inwestycyjny boom w gminie Lubanie. Wraz z Krajową Dyrekcją Dróg Krajowych i Autostrad budowana jest nowa studnia głębinowa i rurociąg wody.
Dodatkowy odwiert na wykupionych przez gminę gruntach został wykonany m.in. po to, by zasilić wodę dwa miejsca obsługi podróżnych na przebiegającej w pobliżu autostradzie A1. Roboty wykonuje miejscowa firma.
Ciężko nam. Ale mimo wszystko już żeśmy opanowali sytuację. Tu z stacji już wyszliśmy, także trzeba kończyć. A tam już mamy dalszy odcinek też zrobiony w kierunku studni, także zostało nam tylko w pasie drogowym i przejście przez jezdnię powiatową. Także też by było. Ja przypuszczam, że to już ponad 50% jest wykonane.
Szkoła w Zgłowiączce w gminie Lubraniec była modernizowana dzięki unijnej dotacji z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Kujawsko-Pomorskiego pod tytułem Termomodernizacja budynków szkolnych w Zgłowiączce i w Kłobi.
W tym programie tzw. udział własny gminy Lubraniec wynosi 25% przy 75% zaangażowaniu środków unijnych. Z tego samego programu korzysta też szkoła w Kłobi. Wcześniej termomodernizację przy unijnym wsparciu wykonano w publicznej szkole podstawowej w Lubrańcu.
Szkoła podstawowa w Zgłowiączce funkcjonuje od 82 lat. W ciągu tych dziesięcioleci przechodziła liczne przeobrażenia. W czerwcu bieżącego roku obchodziliśmy 10. rocznicę nadania szkole zaszczytnego imienia Tadeusza Kościuszki. Na przestrzeni ostatniej dekady oblicze szkoły uległo wielu przemianom. W ciągu 10 lat udało się także przeprowadzić szereg dużych inwestycji. Wymieniono w całym budynku szkolnym okna z zachowaniem kolorystyki, stylu i formy oraz drzwi wejściowe, a także dokonano generalnego remontu łazienek szkolnych, szatni szkolnej oraz wymianę instalacji elektrycznej w całym budynku wraz z wymianą oświetlenia z punktowego na jarzeniowe. Obecnie w trakcie realizacji jest projekt termomodernizacji budynku szkoły, współfinansowany ze środków Funduszu Europejskiego Rozwoju Regionalnego.
To już wszystkie najważniejsze wiadomości, jakie zebraliśmy dla Państwa w minionym tygodniu z terenu powiatu włocławskiego. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia w kolejnym programie.